Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku serii Wykopki. E, wykopki przy pomocy Rutusa. Ja Was witam w lesie. Kolejny raz z tym, że dzisiejsze, dzisiaj jest taka różnica, że deszczyk nie pada. Ja Was witam już serdecznie przy pierwszym fancie, dzięki któremu mogę iść już do domu. Oj, przepraszam. Ponieważ, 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 ponieważ jest to jeden, jeden fenol. Trochę słoneczko odbija, znaczy słoneczko. Jeden fenolek. Teraz widać ładnie. Będzie widać gapę. Będzie widać gapę. Yy, rocznika no pewnie tysiąc dziewięćset czterdziesty. Tak więc pierwszy, pierwszy fancik już jest i ruszam dalej. No kochani, e, druga znajdka. Ja sobie włączyłem lampę, bo strasznie tutaj ciemno jest. Mam nadzieję, że to mi pomoże, a nie zaszkodzi. Cóż my tu mamy? Wydaje mi się, że to jest dziesięć, dziesięć fenoli. Skupi? Niechętnie. Kurczę, naprawdę ciężko mi rozpoznać. Wydaje mi się, że to jest dziesięć rajfenoli. A jeżeli nie, no to spróbujemy na podsumowaniu dokładnie sprawdzić, cóż to za, za moneta. Ruszam dalej. No kochani moi, wypadło mi coś naprawdę bardzo ciekawego z takiego dosyć głębokiego doła. Bardzo mocno mi to biło. Słuchajcie, to jest klamra wojskowa. Może nie do końca jestem pewien, czy wojskowa, ale wiem, że klamerka. Proszę bardzo, bardzo ładna, bardzo ładnie zdobiona.
Zrobi zbliżenie. O, proszę bardzo. Widzicie, kawał klamerki. Bardzo ładnej. O, to, ten, ten fant to już mi się podoba. Dobra, ruszam dalej. No cóż, kolejny skarb lasu. Mm, bardzo, bardzo malutkie i bardzo cieniutkie. Wydaje mi się, że jest to boratynka. Chyba nawet nie ma yy, nic. Strasznie. Nie ma żadnych napisów. Ja jeszcze może to sprawdzę w domu. Ale jest jakaś malutka krągłość, zajechana, bo jest, ale kolejny skarb lasu zaliczony. No dobrze, moi kochani, czas na podsumowanie tej wyprawy. Wyszedłem, że tak powiem, na światło dzienne, bo w tamtym lesie to jest uuu, ciemno, <laughs> nawet nie wiedziałem, co szukam. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o pierdółki, harmonika, trochę łusek, trochę łuseczek, jakiś tam szrapnel wpadł, jakaś taka coś tam, blaszka, pocisk takiego albo odłamany, albo, albo jakiegoś mniejszego kalibru. No ale najważniejsze. Słuchajcie, to jest dziesięć rajfenoli, znaczy nie rajfenoli, dziesięć fenoli adolfowych. Ja to spróbuję zrobić tak, żeby to chociaż troszeczkę wam przybliżyć. Z tym przybliżeniem to jest naprawdę mam problem. Skupi? No nie chcę skupić, za cholerę. Ja się na chwilę wyłączę. Może tak będzie lepiej, słuchajcie. O, widać. dziesięć rajfenoli adolfowe. Jest gapa. Data to jest chyba tysiąc dziewięćset trzydzieści, ale dalej już, ale dalej już nie mam pojęcia. Jaka jest? O jest. Jeszcze mi to wypadło. Och, och mein Gott. Tak, tysiąc dziewięćset trzydzieści. Ile? Nie wiem. To myk. No tutaj jest, to jest jeden fenolik. Jeden fenolek. Też troszeczkę ściochrany, że nie widać daty. To słuchajcie, nie mam pojęcia, co to jest. To jest tak cieniutkie.
Jakaś krągłość, ale... No i fant dnia, klamra. Bardzo ładnie wykonana. Ładnie zdobiona. Szkoda, że nie ma nigdzie w pobliżu, nie, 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 nie znalazłem drugiego fragmentu tej klamry, ale, ale to jest bardzo ładna. Tak więc takie znajdki to cieszą. No dobrze, kochani, ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam z tego oto pięknego zakątka. Zapraszam do subskrybowania kanału, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.